Zbliża się 34. Saletyńskie Spotkanie Młodych. W tym roku obchodzimy jubileusz 175. rocznicy objawienia Matki Bożej w La Salette. Tegoroczne hasło spotkania nawiązuje do tego wydarzenia. Zbliżcie się, to pierwsze słowa, jakie Maryja wypowiada do Maksymina i Melanii. Jak w tym roku będzie wyglądał dębowiec? Najpierw kilka słów o tym, co pewne. Widzimy się od 8 do 10 lipca. Podobnie jak w roku ubiegłym, spotkanie będzie relacjonowane online i wszyscy ci, którzy zapiszą się na nie, będą mogli w nim uczestniczyć. Ale to nie wszystko. Mamy dla Was kilka niespodzianek. W tym roku studio będzie przygotowane tutaj, w miejscu, gdzie przez ponad 30 lat odbywały się saletyńskie spotkania młodych. Jeśli tylko warunki na to pozwolą, Chcemy Was zaprosić do Dębowca na ostatni dzień spotkania, czyli 10 lipca. Miejmy nadzieję, że spotkamy się na żywo. Chcemy Maryi zawierać ten trudny czas i być blisko niej. Ej, wracaj, to nie wszystko! Wielu z Was nie będzie miało możliwości przyjechać do Dębowca, dlatego dodatkowo. Organizatorzy SSM pojawią się 17 lipca w Gdańsku oraz 25 września w Warszawie. Tam przeżyjemy jeden dzień w klimacie Salatnickich Spotkań Młodych. Prosimy Was o modlitwę w intencji spotkania i do zobaczenia!